Najbliższe mi słowo z Biblii to króciutkie zdanie z Księgi Ozeasza. Chcę mówić do jej serca. Bóg potrafi mówić do serca. Bóg nieustannie mówi do mojego serca. Do serca inaczej się mówi niż do rozumu. Do rozumu mówi się racjami, argumentami, definicjami. Do serca mówi się najczulej, najdelikatniej, najsubtelniej, najautentyczniej i najprawdziwiej. Sercu powierza się tajemnicę. Tylko sercu można powierzyć samego siebie, samą siebie. I to jest właśnie moje doświadczenie spotkania ze Słowem. On, który mówi do mojego serca z niesamowitą czułością, ale też z ogromną mocą. Słowo, które mnie kształtuje, które mnie uwalnia, które nadaje sens mojemu życiu, które wydobywa mnie z moich lęków, które leczy moje zranienia i które nadaje mi wartość i daje mi moc, by wyjść do drugiego człowieka, mówiąc mu dobre słowa, życzliwe słowa. Słowo, które mnie zachwyca i słowo, które pokazuje zachwyt Boga nad tym, co we mnie złożył. W słowie można się zanurzyć, jak w najpiękniejszym zachwycie, i słowo można dawać drugiemu jako owoc tego zachwytu. Bardzo kocham słuchać. Uczę się słuchać słowa, ale też często słucham drugiego człowieka. I tego właśnie uczy mnie relacja ze słowem. Jak słuchać samą siebie, by odkryć siebie tą najprawdziwszą, czasami słabą i kruchą, czasami grzeszną, czasami ogromnie szczęśliwą i spełnioną na drodze, po której idę. A dzięki temu też jak mogę słuchać drugiego, aby mógł spotkać się ze sobą, a przez spotkanie ze mną, aby mógł spotkać się z Bogiem. I to jest najpiękniejsza przygoda życia, jaką ten, który mówi do mojego serca, daruje mi każdego dnia. Dlatego warto otwierać słowo i słuchać z zapartym tchem. Życzę Wam wiele zachwytów, wspaniałych perełek, które czerpiecie, znajdując je na stronach Biblii.